Dzisiaj powiem sobie, jak porządkować materiał, aby to miało ręce i nogi. Mamy nasz nowy projekt i jak go porządkować. Jeżeli mamy na przykład nagranie z dnia ślubu, warto sobie powiedzieć o tym, aby wszystko było w jednym miejscu, aby to, aby nasz program nie szukał na przykład na dysku K, na dysku D, na dysku C tych plików, bo to spowolni, spowolni po prostu pracę programu. Dlatego najlepiej wszystkie pliki mieć w jednym folderze. Dlatego tworzymy sobie nowe foldery. Ja na przykład sobie tworzę, gdy na przykład mam trzy kamerki, no to nagrywam sobie na trzy kamerki i wrzucam jeden, dwa, trzy, co oznacza pierwszą kamerę, drugą i trzecią kamerę. Może to być również taki nasz jeden dzień zdjęciowy. Jeden, drugi dzień zdjęciowy, trzeci dzień zdjęciowy, bo chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, co jest w tych plikach, gdy przyjdziemy do naszego projektu na przykład za, za dwa tygodnie, za miesiąc, za trzy tygodnie, nie żebyśmy wiedzieli, że to jest właśnie ten pierwszy dzień nagraniowy, albo to jest pierwsza kamera i tak dalej, i tak dalej. Tworzę sobie również folder o nazwie muzyka, bo zawsze jest w naszym filmie muzyka. Następny efekty, efekty. Następny folder to jest gotowe, w którym będziemy nasze gotowe, zrenderowane pliki tutaj wszystkie zapisywać. Następny folder to jest projekt Premiere. Projekt Premiere. I w tym miejscu będzie nasz zapisany nasz projekt. I teraz ja sobie zapiszę mój projekt właśnie w tym miejscu. Nasz nowy projekt. Tutaj wpisuję nazwę właśnie i zapisuję. Ok, gdy mam już zapisany projekt, w naszym folderze pojawiły się dwa pliki. Pierwszy to jest właśnie ten plik, mój projekt, a drugi to jest autosave, czyli on automatycznie, program zapisuje autosave. Gdy na przykład zapomnę zapisać mojego projektu, mogę sobie tutaj wrócić do autosave'ów i odpalić sobie autosave'a. I to jest bardzo fajne, to jest bardzo fajne, bo często właśnie zdarzało się, że, że się nie zapisało jakiegoś projektu, program wywalił błąd, no i wtedy trzeba właśnie tego autosave'a odpalić, autosave'a. Wróćmy do naszego projektu i naszego okienka. W tym miejscu również wszystkie nasze foldery powinny być tak samo umiejscowione jak w tym naszym folderze, czyli jeden. No i dobra, tutaj tworzymy sobie dodatkowy folder o nazwie, yy, o nazwie, o nazwie sekwencja. I w tym miejscu tworzymy sobie sekwencję. Nasz nowy projekt sekwencja. Wybierzemy sobie nasz preset i OK. Mamy naszą sekwencję. Zawsze tutaj tworzę sobie kilka sekwencji o nazwie na przykład przebitki, w którym umieszczam wszystkie moje przebitki, czyli wszystkie moje pliki yy, nagrane, czyli na przykład nie muszę wchodzić wtedy yy, folder jeden, tutaj wyszukiwać moich plików, tylko mam na przykład folder jeden, dwa i trzy. Ok, to jest mój folder ze ślubu i wesela. W tym miejscu właśnie mam yy, moją kamerkę pierwszą, drugą i trzecią, co nie? Dyktafon gotowy, tak dalej, tak dalej. No i na przykład chciałbym umieścić sobie na potrzeby tego właśnie skopiuję stąd do mojego folderu numer jeden.
I wszystkie te foldery właśnie przenoszę tutaj, do naszych przebitek, do naszych przebitek. Ale co widzimy? Jest jeden kolor, co nie tego. No i gdy wrócę do tego projektu na przykład po miesiącu czasu, to nie będę wiedział, co do czego służy, co do czego służy, który projekt to który. E, dlatego jest e, taka fajna funkcja tutaj, jak widzicie, taki kolorek jest e, żółty, żółty. To dlatego możemy zmienić ten kolorek. Klikamy tutaj na folder, prawy przycisk myszy, label i tutaj zmieniamy sobie na nasz kolor. Ja chcę na przykład żółty mieć ten kolor, ten chcę mieć na przykład następny brązowy i następny zielony zrobimy sobie zielony. Jak widzimy, tutaj się zmieniło. Tutaj nic nam się nie zmieniło, bo to dopiero jest przypisane potem. Wchodzimy w ten folder, zaznaczamy wszystko, label yellow. I tak samo robimy z naszymi innymi plikami. Ok, jak widzicie, tutaj nic nam się nie zmieniło, dlatego musimy to usunąć i jeszcze raz wstawić. Jeszcze raz wstawić nasze pliki. I teraz, i teraz widzimy, co jest do czego. Na przykład, że to jest pierwszy folder, to jest drugi i to jest trzeci. I już wiemy po miesiącu czasu, jak wrócimy, że co jest do czego, co jest do czego. I teraz na przykład możemy użyć naszą metodę cięcia Q W E i mamy elegancko zrobione. Wróćmy sobie do sekwencji. Mamy naszą sekwencję, czyli nasz nowy projekt, czyli projekt główny. Możemy sobie zmienić tą nazwę, yy, główny na przykład. I mamy teraz główny ten projekt, nie? Tutaj mamy przebitki, czyli wszystkie nasze pliki, yy, już nie musimy szukać tych, w tych plikach. Ok, wiemy co zrobić, gdy mamy jeden nasz projekt. A gdy się pojawi na przykład zlecenie firmowe i wtedy mamy ten projekt i do niego się dorzucają różne inne pliki. Różne inne pliki. Co wtedy? Co wtedy? Robię to w następujący sposób. Tworzę nowy folder. Projekt pierwszy na przykład i wszystko to kopiuję sobie do mojego projektu, to do projektu jeden, do projektu jeden. I tak samo na przykład projekt, projekt dwa i tutaj tak samo właśnie wszystkie inne pliki, wszystkie inne pliki. Proste, proste, co nie? I tak samo właśnie fajnie wykorzystać to w naszym, e, naszym folderze, naszym folderze. Dobra, powiedzieliśmy sobie już, jak wybrać najlepszy program do edycji. Oczywiście pamiętajcie o tym, że najlepszy program to taki, w którym ty czujesz się dobrze. Nie musisz pracować w jakimś programie, o którym mówią, że on jest profesjonalny i tak dalej, i tak dalej, i ty koniecznie musisz w niego wejść. W tym programie, gdzie czujesz się jak ryba w wodzie, w tym właśnie najlepiej pracować, najlepiej pracować, bo wtedy najszybciej to zrobić. Ja przeszedłem na premierkę z tego powodu, że nie mogłem dużo rzeczy zrobić właśnie w Sony Vegas. Dlatego premierka dała mi multum możliwości, mega możliwości. W następnym kroku powiedzieliśmy sobie o interfejsie, tworzeniu nowego projektu. Dalej przenoszenie plików do programu, jak je przenosić, kilka sposobów, omówienie timeline, tworzenie sekwencji, co to jest, do czego to służy, sposoby cięć. I w drugiej wersji szybkich shotów będą nie tylko sposoby cięcia, ale możliwości tych cięć, jakby gdzie je wykorzystywać. Jak te cięcia dobierać, aby one miały odzwierciedlenie w emocjach widza.
który ten film ogląda oczywiście. No i w następnym powiedziałem o warstwach, o co w nich chodzi.